Cześć, witam Was serdecznie. Ostatnio dostaję od Was mnóstwo pytań dotyczących moich włosów, tego jak je pielęgnuję, czego używam i też mnóstwo komplementów, za co serdecznie dziękuję. Ja również jestem bardzo zadowolona z kondycji moich włosów i podejrzewam, że przyczyniły się do tego trzy produkty, które zaraz Wam tutaj przedstawię. Dostałam do testów od firmy Joanna trzy produkty z firmy Argan Oil, z firmy Joanna, ale z serii Argan Oil. I słuchajcie, w filmiku Dobre, bo polskie pytałam Was, jakie produkty mi polecacie jeszcze. I właśnie wiele z Was polecało firmę Joanna. Ja się tak zabierałam, zabierałam i zabrać do tego nie mogłam. No i w końcu te produkty same do mnie spłynęły, bo otrzymałam je do testów. I stwierdziłam, że żeby test był rzetelny i najbardziej taki wiarygodny, to będę używać tylko trzech produktów i żadnego innego więcej. I faktycznie na jakiś dłuższy czas odstawiłam olejowanie i wszystko inne, co robiłam, więc tylko te trzy produkty, do tego Tangle Teezer <laughs> i woda. I to była moja pielęgnacja. Początkowo bardzo sceptycznie podchodziłam do tych produktów, zwłaszcza ze względu na ich cenę, bo są bardzo tanie, o czym Wam zaraz jeszcze opowiem. No ale zaczęłam używać i szok tak naprawdę. Myślałam, że te produkty będą średnie, a najbardziej będę zadowolona z serum do końcówek. No ale okazało się chyba wręcz odwrotnie, co zaraz wyjdzie. Więc pierwszy produkt z tej serii to jest w ogóle seria, która jest wzbogacona właśnie olejem arganowym, czyli tak zwanym płynnym złotem z Maroka, pozyskiwanych z upraw ekologicznych i posiadających certyfikat, bo to są też produkty bez parabenów, więc to jest spoko. I produkty mają zapewniać nam likwidować zniszczone końcówki i puszenie się włosów. Nadają zdrowy wygląd i pożądaną przez kobiety miękkość oraz cudowny blask. Nie wiem, czy mężczyźni nie pożądają miękkości, ale okej. Pierwszy jest szampon. I szampon kosztuje około 6 zł za 200 ml. I ja zawsze uważałam, że szampon jak szampon, zawsze Wam tak mówiłam, szampon jak szampon, szampon ma włosy myć i ten włosy myje. Co jest jeszcze dla mnie ważne w szamponie, to to, żeby fajnie się pienił i ten się faktycznie pieni. Ładnie pachniał, ale to nie jest przymus, bo później nakładam jeszcze zawsze odżywkę. I co ważne, żeby nie uczulał mojej głowy, bo moja skóra głowy jest bardzo wrażliwa i jak coś ją uczuli, to zaraz się pojawia straszny łupież, a w tym przypadku nic takiego mi się nie dzieje. Więc z szamponu jestem zadowolona. Włosy mają zyskać witalność i czystość, odżywienie i wzmocnienie, zmysłowy połysk i regenerację zniszczonych partii oraz ochronę przed puszeniem się. No ale bez sensu jest mówić jakby o samym szamponie, Kiedy zawsze, ale to zawsze używam go z odżywką. Odżywka również kosztuje około 6 zł i ja chyba powiem o zestawie. Co mogę o samej odżywce powiedzieć, to również, że ładnie pachnie i pięknie włosy nawilża przede wszystkim. I co ja zauważyłam po stosowaniu tego duetu i co Wy zauważyliście, <laughs> że mam bardzo ładne włosy i ja też to czuję, jestem z nich bardzo zadowolona. Są takie sypkie, jak ja lubię, końcówki są w lepszym stanie, nie powiem, że w idealnym, że to nie wiadomo jak zrekonstruowało mój włos, ale są w bardzo dobrym stanie. Łatwość rozczesywania owszem, ale u mnie Tangle Teezer w tym pomaga, więc to jest inna sprawa. Odżywienie, nie wiem czy są odżywione, ale wzmocnione na pewno. Zmysłowy blask, nie wiem czy zmysłowy, ale wydaje mi się, że bardzo ładny blask uzyskały. I ochrona przed puszeniem się, no z pewnością włosy się po nich nie puszą. Przez ten okres, kiedy tego używam, dostałam naprawdę mnóstwo komplementów, aż byłam w szoku, aż do mnie nawet moja współlokatorka mi zwróciła uwagę, jakie ja mam ładne włosy. I ja też zauważyłam, że one są takie naprawdę lejące, takie ładne i uniesione u nasady i bardzo przyjemne w dotyku. I kolejna rzecz to jest serum do końcówek, z którego myślałam właśnie, że będę najbardziej zadowolona. Ono kosztuje też około 6 zł, także też niedużo. Powiem Wam, że to serum z pewnością jest bardzo wydajne, bo ja stosuję tak malutko w wielkości ziarnka groszku i wcieram w końcówki, bo boję się, żeby to mi nie obciążyło trochę włosów, bo po tym włosy nie są w ogóle obciążone, więc tego się trochę boję i stosuję tego mało. Nie zauważyłam po tym jakiejś spektakularnej różnicy, żeby nie wiadomo co to było i te końcówki były super. Dlatego jak miałabym wybierać, to zdecydowanie wygrywają te dwa produkty. Ten jest ok, ale nie jest jakby koniecznością. Te też oczywiście nie są, ale jak ktoś szuka czegoś naprawdę fajnego, to ja Wam polecam. I jestem pewna, że jak mi się to skończy, jest w miarę wydajne, już używam tego dość długo, ponad miesiąc chyba, a jestem gdzieś w połowie. Szamponu jest troszeczkę więcej, odżywki jest trochę mniej. I jestem pewna, że wykończę jeszcze te swoje rzeczy, które tam mam w zapasie i zdecydowanie kupię ten duet ponownie. Można go kupić, dostać w takich mniejszych drogeriach, można też w drogerii Jaśmin, tu gdzieś widzę na wizażu, że jest napisane. Także one są dostępne w sklepach i myślę, że jak za 10 zł czy za 12, to naprawdę warto jest ten duet przetestować i naprawdę warto jest na to zwrócić uwagę.
Ja tu tak zachwalam, zaraz mi wszyscy napiszą, że to jest recenzja sponsorowana i co ja mam innego powiedzieć, ale moja opinia jest szczera. Myślałam, że ona będzie naprawdę troszeczkę bardziej taka rygorystyczna, ale produkty okazały się tak świetne, no, że nie mogłabym skłamać, co zresztą chyba widać po moich włosach i mam nadzieję, że to jest jakby żywy dowód, żywy test tego, że produkty świetnie się sprawdzają. Także jak mówię, pytałyście o moją pielęgnację włosów, tak wygląda moja pielęgnacja włosów, opiera się na tych trzech produktach i nie sądzę właśnie, żeby szybko się to zmieniło. No i cóż, i chyba tyle. Dajcie mi znać proszę, czy też używałyście tych produktów i co o nich sądzicie, bo wiem, że jak podlinkowywałam na Facebooku albo czytałam na jakichś blogach, to wszyscy to zachwalali. I co jeszcze? I dajcie mi znać w takim razie, jakie inne produkty firmy Joanna polecacie, bo skoro szampony okazały się tak dobre, no to chyba zacznę coś więcej testować. Miałam do tej pory chyba tylko peeling i byłam z niego zadowolona, ale podejrzewam, że zachęci mnie to jeszcze do czegoś, ale lubię się sugerować jakby waszymi opiniami, także dajcie mi znać. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia.